Cześć, dzień dobry. Dalej mamy 21 sierpnia 2024 roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w Księdze Liczb w rozdziale 12 i mamy tutaj bardzo ciekawy, choć króciutki rozdział. Jak Miriam i Aaron występują przeciw Mojżeszowi. Potem jest Boża odpowiedź i wstawiennictwo Aarona i Mojżesza. Na tym kończy się rozdział 12. Czytamy. Księga Liczb, rozdział 12. Miriam i Aaron mówili źle o Mojżeszu z powodu Kuszytki, którą wziął za żonę. Rzeczywiście bowiem wziął za żonę Kuszytkę. Mówili: czyż Pan mówił z samym tylko Mojżeszem? Czy nie mówił również z nami? A Pan to usłyszał. Mojżesz zaś był człowiekiem bardzo skromnym, najskromniejszym ze wszystkich ludzi, jacy żyli na ziemi. I zwrócił się nagle Pan do Mojżesza, Aarona i Miriam. Przyjdźcie wszyscy troje do namiotu spotkania. I poszli wszyscy troje, a Pan zstąpił w słupie obłoku. Zatrzymał się u wejścia do namiotu i zawołał na Aarona i Miriam. Gdy obydwoje podeszli, rzekł: słuchajcie słów moich. Jeśli jest u was prorok, objawię mu się przez widzenia. W snach będę mówił do niego. Lecz nie tak jest ze sługą moim Mojżeszem. Uznany jest za wiernego w całym moim domu. Twarzą w twarz mówię do niego. W sposób jawny, a nie przez wyrazy ukryte. On też postać Pana ogląda. Czemu ośmielacie się źle mówić o moim słudze, o Mojżeszu? I zapalił się gniew Pana przeciw nim. Odszedł Pan, a obłok oddalił się od namiotu. Lecz oto Miriam stała się nagle biała jak śnieg od trądu. Gdy Aaron do niej się zwrócił, spostrzegł, że była trędowata. Wtedy rzekł Aaron do Mojżesza: proszę, panie mój, nie karz nas za grzech, któregośmy się nierozważnie dopuścili i jesteśmy winni. Nie dopuść, by ona stała się jak martwy płód, który na pół zgniły wychodzi z łona swej matki. Wtedy Mojżesz błagał głośno Pana: o Boże, spraw, proszę, by znowu stała się zdrowa. Pan rzekł do Mojżesza: gdyby jej ojciec plunął w twarz, czyż nie musiałaby się przez 7 dni wstydzić? Tak ma być ona przez 7 dni wyłączona z obozu, a potem może znowu powrócić. Zgodnie z tym została Miriam na 7 dni wyłączona z obozu. Lud jednak nie ruszył dalej, zanim Miriam nie została przyjęta z powrotem. Następnie lud wyruszył z Haserot i rozbił obóz na pustyni Paran.
Ta opowieść pochodzi, jak się zdaje, z tradycji elohistycznej, została jednak w jakimś stopniu zretuszowana w duchu kapłańskim. No i tutaj mamy informację o Kuszytce. Kusz zwykle znaczy Etiopia, żona Mojżesza byłaby więc Etiopką. Jednak w Habakuka 3:7 Kuszan jest wymieniany razem z Madianem. Kuszyckie małżeństwo Mojżesza byłoby zatem wariantem tradycji o małżeństwie madianickim, a ową żoną byłaby Sefora. Dalej mamy 12:6. Jahwe rzekł, jeśli jest wśród was prorok, szyk na zasadzie domysłu. Tekst hebrajski on rzekł, no to jest kwestia tłumaczenia. Dalej 12:7 to odpowiada zarzutowi Aarona i Miriam w z wersetu drugiego, w zwyczajnej formie profetyzmu. W szóstym sama Miriam też jest prorokinią. Bóg przeciwstawia łączącą go z Mojżeszem zażyłość, czyli mimo że Miriam jest prorokinią, to z Mojżeszem łączy go dużo większa zażyłość. I inni nie mogą, no nie wolno im go krytykować, tak? Inni w drodze wyjątku otrzymali część jego ducha. Niewątpliwie po śmierci Mojżesza Bóg wzbudzi całą linię proroków. Mojżesz jednak pozostanie największym z nich, aż do Jana Chrzciciela, zwiastuna Nowego Przymierza. Została ukarana tylko Miriam, mimo że swoją winę uznaje też Aaron. Może w pierwotnej formie opowieści był ukarany także on, ale tradycja kapłańska zmodyfikowała prawdopodobnie, jest taka możliwość, w tym miejscu tekst. Także no, ciekawy rozdział, bardzo fajny. Takie dosyć znaczące wydarzenie. No dobra, na dzisiaj kończymy. Już króciutki rozdział. Z Panem Bogiem. Cześć.